Wiemy, jak będzie wyglądała nowa sieć radomskich szkół. Radni komentują sprawę prezydenta Radosława Witkowskiego. Punkt paszportowy w Urzędzie Wojewódzkim w Radomiu już po remoncie. To jest wydanie dziennika w czwartek. Krzysztof Czaban, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam. Wiemy, jak będzie wyglądała nowa sieć radomskich szkół. Część z placówek zostanie zlikwidowana, część wygaśnie razem z ostatnim rocznikiem. Powstaną nowe jednostki, które mają tworzyć na przykład zespoły szkolno-przedszkolne. W Radomiu będzie też nowe liceum. Liceum ogólnokształcące dwujęzyczne powstanie w tym miejscu przy ulicy 25 czerwca i już od września tego roku zostanie przekształcone z istniejącego tu publicznego gimnazjum nr 13. Z kolei dziewiąte liceum ogólnokształcące imienia Juliusza Słowackiego, publiczne gimnazjum nr 1 i cały zespół szkół ogólnokształcących nr 7 z oddziałami sportowymi ma zostać wygaszony do 31 sierpnia 2019 roku. Ten budynek zostanie zaadaptowany na potrzeby zespołu szkół technicznych. Zlikwidowane ma zostać także liceum ogólnokształcące wchodzące w skład zespołu szkół ogólnokształcących nr 4. Liceum ma być zlikwidowane z dniem 31 sierpnia 2018 roku, a gimnazjum i całe ZSO rok później. 6 sal na parterze budynku od września tego roku ma być zaadaptowane na przedszkole. W tym miejscu ma powstać także publiczna szkoła podstawowa nr 11. Część tej placówki ma funkcjonować także w budynku przy ulicy Gagarina 19. Podstawówka powstanie tu z przekształcenia publicznego gimnazjum nr 2. Od tego roku zlikwidowane zostanie także publiczne gimnazjum nr 8. Szkoła zostanie włączona w struktury publicznej szkoły podstawowej nr 3.
Dokonując tych propozycji zmian, bierzemy pod uwagę przede wszystkim dobro ucznia, tak? Czyli tworzymy również nie tylko strukturę sieci inną, ale będą nowe rejony szkolne, które będą uwzględniały obciążenie czy higienę pracy ucznia tak, aby to nie była dwuzmianowość.
W tym miejscu, czyli przy ulicy Piastowskiej 17, powstanie przeniesiony z ulicy Armii Ludowej Zespół Szkół Specjalnych nr 1. To budynek, który, co potwierdza wiceprezydent Radomia, jest odpowiedni dla osób niepełnosprawnych. Dzięki adaptacji na potrzeby szkoły specjalnej możliwy ma być większy nabór zainteresowanych uczęszczaniem do tej placówki. Zmian dotyczących szkół jest dużo więcej. Będą one dotyczyć uczniów, którzy zmienią miejsce nauki, ale także nauczycieli, którzy przynajmniej częściowo stracą pracę.
Jeśli nauczyciel z gimnazjum będzie chciał być zatrudniony w szkole podstawowej, to po pierwsze jest to decyzja dyrektora szkoły podstawowej, A po drugie, ten cykl jest ośmioletni, czyli ilość godzin z poszczególnych przedmiotów będzie mniejsza niż w dotychczasowym systemie. Czyli może się stać taką potrzebą łączenia etatów w różnych szkołach, czyli część etatów w szkole podstawowej, część etatów w szkole ponadpodstawowej. Ja przewiduję, że będzie trudna sytuacja, jeżeli chodzi o nauczycieli przyrody w dotychczasowych szkołach podstawowych i nauczycieli matematyki, fizyki i chemii w szkołach gimnazjalnych, bo ta ilość godzin jest mniejsza po prostu.
Wiceprezydent podkreśla, że wypracowane zmiany to efekt porozumienia wielu środowisk.
Nigdy nie będzie tak, że wszyscy będą zadowoleni z tych decyzji, natomiast te decyzje trzeba podjąć. My mamy czas do 17 lutego. My chcemy ten projekt przygotować na posiedzenie sesji Rady Miejskiej 30 stycznia w poniedziałek i później jest 21 dni dla pana kuratora, jeżeli chodzi o opinię w zakresie zgodności z prawem tego projektu. Jeśli opinia będzie pozytywna, do 31 marca Rada Miejska musi podjąć już uchwałę o ustaleniu nowej sieci.
Kolejne spotkanie zespołu, w którego skład wchodzą przedstawiciele środowiska nauczycielskiego, radni oraz urzędnicy, zaplanowano na 17 stycznia. Zmiany dotyczące sieci szkół mogą być jednak kosmetyczne.
To jest decyzja zbliżona do ostatecznej. Ja ciągle zakładam, że jeśli się pojawi jakiś umotywowany sygnał do dyskusji, to ta dyskusja jeszcze trwa. Ale tak jak powiedziałem, są określone terminy zapisane w ustawie, my w tych terminach musimy zrealizować zadanie.
Zapisy wszystkich propozycji dotyczących sieci szkół w Radomiu dostępne są na naszej stronie internetowej www.Zebrra TV. Wczoraj po południu Centralne Biuro Antykorupcyjne zapowiedziało złożenie do Radomskiej Rady Miejskiej wniosku o wygaszenie mandatu prezydenta Radomia. Na razie wniosek do Rady nie trafił. O opinię w sprawie sytuacji Radosława Witkowskiego poprosiliśmy radnych Rady Miejskiej w Radomiu. Radni nie kryją zaskoczenia sytuacją, w jakiej znalazł się prezydent Radomia. Wszystko wskazuje na to, że nad wnioskiem CBA będą musieli się pochylić za kilka tygodni. Najpierw jednak chcą zapoznać się ze stanem prawnym całej sprawy.
My jako radni powinniśmy najpierw poprosić o opinię prawną radców Urzędu Miejskiego, radcy Biura Prawnego Rady Miejskiej i spokojnie przeanalizować to i wydać swoją decyzję w tej materii.
Trzeba posłuchać dwóch stron przede wszystkim, ponieważ z jednej strony zarzuty, prezydent jest świadomym człowiekiem, ma cały zespół radców prawnych i też ma jakieś tam opinie swoje, trzeba to posłuchać. Dzisiaj widzimy, że najważniejsze osoby w państwie, ministrowie, posłowie zarzucają sobie wzajemne łamanie konstytucji. No to co przeciętny gdzieś tam człowiek ma powiedzieć co do prawa.
My jako radni z całą powagą zajmiemy się tą sprawą w sposób następujący. Zapewne osoba czy jednostka kontrolująca winna dać protokół z tej kontroli.
Dla Wiesława Wędzonki cała sprawa ma jednak podłoże polityczne.
Jestem przekonany o tym, że jest to walka polityczna i to jest jeden ze sposobów walki politycznej reprezentowany przez PiS. Bardzo brudny i bardzo nieładny.
Ale po co?
No po to, żeby odbić w cudzysłowie miasta, bo przecież W dużych miastach rządzi Platforma, generalnie rzecz biorąc, są prezydenci i rady w większości z Platformy, PiS jest w mniejszości, a żeby mieć pełni władzę, tak naprawdę w pełni władzę, no to satysfakcja będzie wtedy, kiedy również w samorządach będzie rządził PiS.
Z taką opinią nie zgadza się Dariusz Wójcik, radny Prawa i Sprawiedliwości.
Mówmy poważnie, no. Jest to sytuacja bardzo trudna zarówno dla prezydenta, jak i dla miasta, ale ja nie widzę tutaj żadnej zemsty politycznej. No. Centralne Biuro Antykorupcyjne kontrolowało i było w urzędzie wtedy, kiedy prezydentem był Andrzej Kosztowniak, tak? Dotyczyło to różnych spraw, do tej pory są prowadzone sprawy, ale od tego jest ta instytucja, żeby badała. A do tego, żeby orzekać o winie, jest sąd i prezydent ma prawo do obrony w sądzie. Ja nie widzę tutaj żadnej politycznej, chociaż współczuję panu prezydentowi.
Nie wszyscy radni zdecydowali dziś, jak będą głosować w sprawie ewentualnego wygaszenia lub nie mandatu prezydenta Radomia.
Dla mnie najważniejsza jest tutaj linia prawna. Jeżeli linia prawna wykaże, że nie było naruszenia, to wiadomo, będę głosował przeciwko, ale jeżeli by się okazało, że było to naruszenie prawa i w formie ciężkiej naruszenia, świadomego naruszenia prawa, no to ta decyzja moja może być odwrotna.
Ja będę zdecydowanie przeciwko takiemu wnioskowi i cały klub Platformy Obywatelskiej i sądzę, że również wszyscy ci rozsądni radni, którzy znają sytuację. Po prostu dla nas jest to nie do przyjęcia. Natomiast na pewno rozpocznie się w ten sposób pewien proces.
Nie wiem, czy prezydent złamał prawo, nie ja jestem od osądzania, nie jestem sędzią i całe szczęście, że to nie ja będę podejmował decyzję, tylko sąd.
Na razie formalnie wniosek w sprawie wygaszenia mandatu prezydenta Witkowskiego nie wpłynął do Biura Rady Miejskiej w Radomiu. Według CBA ma to nastąpić w ciągu kilku najbliższych dni. A Dariusza Wójcika, przewodniczącego Rady Miejskiej w Radomiu, poprosiliśmy także o szczegóły proceduralne, jakie stoją zarówno przed prezydentem Radomia, Radą Miejską, jak i pozostałymi instytucjami.
Wniosek trafia do Rady Miejskiej. 30 dni przewodniczący ma na wprowadzenie tego wniosku pod obrady, o zapytanie się Rady. Wcześniej poproszę pana prezydenta, bo prezydent ma prawo złożyć wyjaśnienia na piśmie. Wniosek trafia na Radę i są dwa kierunki. Jeżeli Rada wyraża zgodę na, czy wygasza mandat panu prezydentowi, wtedy prezydentowi przysługuje 7 dni na odwołanie się do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego i Wojewódzki Sąd Administracyjny jest związany terminem 14-dniowym i musi w ciągu 14 dni wydać wyrok. I wtedy prezydent lub strona, która jest niezadowolona z wyroku, może odwołać się do Naczelnego Sądu Administracyjnego i dopiero prawomocny wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego jest wyrokiem ostatecznym. A drugi kierunek to Rada Miejska nie wyraża zgody na wygaszenie mandatu panu prezydentowi.
Wtedy wojewoda wzywa Radę do usunięcia naruszenia prawa. Rada ma też termin 30 dni na odniesienie się do tego. Jeżeli Rada tego nie podejmuje, wojewoda ma prawo wprowadzić zarządzenie zastępcze i wygasić mandat prezydentowi, ale prezydent oczywiście ma od tego możliwość odwołania się do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego.
Jest nowy punkt paszportowy w radomskiej delegaturze Urzędu Wojewódzkiego. Mieszkańcy miasta sprawniej, a przede wszystkim w komfortowych warunkach mogą wyrobić sobie paszport. Do tej pory interesanci byli obsługiwani na parterze i drugim piętrze. Teraz wszystko jest w jednym miejscu.
To tu w Urzędzie Wojewódzkim w Radomiu od strony ulicy Niedziałkowskiego znajduje się przebudowany punkt paszportowy. Dzięki remontowi oddziału spraw obywatelskich cała procedura wyrabiania paszportu ma być zdecydowanie łatwiejsza.
Do tej pory referat paszportowy naszego urzędu mieścił się w dwóch miejscach, na drugim piętrze, na parterze. Niejednokrotnie mieszkańcy musieli przemieszczać się po całym budynku, błądząc, szukając odpowiedniego miejsca. Teraz załatwią wszystkie sprawy paszportowe, zarówno złożenie wniosku, jak i odebranie paszportu w jednym miejscu. Można powiedzieć, że taki XXI wiek zawitał do Urzędu Wojewódzkiego.
W ramach remontu powstała nowa sala do obsługi interesantów z 4 stanowiskami do przyjmowania wniosków i 2 stanowiskami do wydawania paszportów. Przebudowano także pomieszczenia biurowe i korytarz.
Do tego system kolejkowy, który wprowadzi pewien ład, budynek referat dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych, wymieniona elektryka, dozór telewizyjny, systemy wszelkie przeciwpożarowe, także bezpiecznie, skutecznie i szybko.
Koszt remontu punktu paszportowego w Radomiu to prawie 800 tysięcy złotych. Prace w całości zostały sfinansowane z budżetu Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego w Warszawie. W ubiegłym roku punkt paszportowy w Radomiu przyjął prawie 14 tysięcy wniosków i wydał ponad 13,5 tysiąca paszportów.
W środę rozpoczęły się Mistrzostwa Świata w piłce ręcznej we Francji. W czwartek pierwsze spotkanie rozegra reprezentacja Polski, a jej rywalem będzie Norwegia. O szansę naszej kadry na turnieju zapytaliśmy trenera klubu sportowego Uniwersytet Radom, Mariusza Grelę.
To jest młody zespół powołany przez trenera Dujszebajewa na te Mistrzostwa Świata. Zawodnicy starsi pokończyli karierę reprezentacyjną. Dodatkowo jeszcze nęka kadrę, mnóstwo kontuzji, szczególnie to są kolana, barki. Ten skład jest okrojony. No cóż, jedziemy tam po naukę. Mamy dobrego fachowca na ławce trenerskiej, zawodników, którzy chcą pracować. Wierzę, że mamy szansę wyjść z grupy na pewno. Jedynymi doświadczonymi zawodnikami w tej kadrze teraz są, tak mi się wydaje, skrzydłowi <laughs> Jachlewski i Daszek.
No cóż, no może lider wykreuje się sam, prawda? Młodzi chłopcy, chętni gry, chętni pracy, ciężkiej pracy, zaangażowani pewnie w to, co robią, także no, zobaczymy i życzę im powodzenia. Brak presji, no na pewno to pomoże, bo chłopakom, mówię, no każdy chce wygrywać, każdy po to chodzi na boisko, żeby wygrać mecz. To nie jest tak, że my dzisiaj tylko przyjeżdżamy na Mistrzostwa Świata, żeby sobie pograć. Nie, wychodzimy po to, żeby wygrywać mecze. Ale na pewno pojechaliśmy, jedziemy przede wszystkim z założeniem nauki i wyniesienia pewnego doświadczenia.
W sobotę 14 stycznia na gali Fight Exclusive Night 15 Final Strike kolejny pojedynek w klatkoringu stoczy radomski zawodnik Albert Odzimkowski. Jego rywalem będzie debiutujący w tej federacji Oskar Sommerfeld.
Odzimkowski do sobotniego pojedynku podejdzie w bojowym nastroju.
No, nastawienie jest bardzo dobre. Czuję się dobrze, no i przede wszystkim to będę chciał pokazać na najbliższej walce w klatkoringu.
W dobrym zaprezentowaniu się na gali FEN 15 Final Strike ma pomóc przede wszystkim bardzo dobrze przepracowany okres przygotowawczy.
Przepracował Albert bardzo ciężko ten okres, solidnie. Myślę, że jest świetnie przygotowany. Ja akurat, tak jak powiedziałem, skupiałem się nad przygotowaniem stójkowym, ale myślę, że sporty chwytane też nie były zaniedbane i Albert będzie w 100% gotowy na 14 stycznia.
Rywalem popularnego Złotego będzie 25-letni Oskar Sommerfeld, dla którego sobotnia walka będzie pierwszą w federacji FEN. Do tej pory występował m.in. w brytyjskiej federacji BAMMA i CSFC, gdzie zdobył tytuł mistrza organizacji. Ostatnim jego sukcesem jest triumf nad Łukaszem Szczerkiem, który przyniósł mu pas mistrza federacji Gladiator Areny. To musi budzić respekt.
Mocny chłopak, wszystkie płaszczyzny dobre, bardzo mocny parter. Taki chłopak podobnej budowy, podobnych warunków fizycznych jak ja. No na pewno będzie dobra bitka.
Do tej pory Sommerfeld stoczył 6 walk, 5 wygrał i jedną przegrał. Co ciekawe, wszystkie swoje pojedynki kończył przed czasem, przez tak zwane submission, czyli poddanie. Walki w ten sposób lubi też kończyć Odzimkowski. Bardzo możliwe, że to właśnie elementy w parterze zadecydują o triumfie jednego z zawodników.
Jestem przygotowany i zarówno i w górze, i w dole. Także rzeczywiście i on lubi kończyć walki przed czasem, ja też lubię, jeśli mam okazję, to raczej szukam tego skończenia, choć może w ostatniej walce właśnie pokazałem taką chłodną głowę. No wiadomo, że jeśli jest okazja, żeby kończyć walkę przed czasem, to trzeba to robić, bo potem może taka okazja się nie powtórzyć.
Albert Odzimkowski nie chce zdradzić swoich planów na przyszłość. Podkreśla, że na razie koncentruje się tylko na najbliższym pojedynku.
Przede wszystkim koncentruję się w 100% na najbliższej walce, bo tak naprawdę to jest taki teraz priorytet numer jeden, że przede wszystkim wygrać najbliższy pojedynek. Nie chcę za bardzo wybiegać planami w przód, nie chcę myśleć, co będę robił po. Mogę myśleć, co będę robił w przed. Na pewno przed będę dużo wypoczywał, łapał świeżość po to, żeby właśnie 14 stycznia pokazać się w najlepszej swojej dyspozycji, jak dotychczas w życiu, że tak powiem.
Gala Fight Exclusive Night 15 Final Strike rozpocznie się w sobotę 14 stycznia o godzinie 20 w hali Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. Relację z tego wydarzenia, w tym m.in. walkę radomskiego fightera, będzie można obejrzeć w Polsacie Sport.
Trochę sportowych wiadomości w dzisiejszym dzienniku, ale to nie koniec. Proszę zostać z nami, dlatego że serwis sportowy tuż po zakończeniu dziennika. Potem także prognoza pogody. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.
40 obiektów. Prestiżowe marki modowe. Przyjazna atmosfera. Punkty gastronomiczno-usługowe. Zawsze świeże produkty i atrakcyjne ceny. To walory, dzięki którym zakupy robi się z przyjemnością. Galeria Feniks. Twoje ulubione miejsce na zakupy. Radom, ulica Grzecznarowskiego 29/31.
Cerrad Czarni Radom przegrali na wyjeździe z Jastrzębskim Węglem 0-3 w meczu ćwierćfinałowym Pucharu Polski. Radomski zespół toczył równorzędną walkę, a o porażce decydowały przede wszystkim słabsze momenty w końcówkach poszczególnych partii. Środowa przegrana oznacza, że wojskowi nie awansują do Final Four Pucharu Polski i tym samym w najbliższy weekend będą odpoczywać. Radomiak Radom ma nowego napastnika. W środę kontrakt z Zielonymi podpisał testowany napastnik Damian Szpak. 23-letni zawodnik rundę jesienną spędził w trzecioligowym Motorze Lublin, gdzie w 9 meczach strzelił 3 gole. W przeszłości nowy snajper Radomiaka grał w pierwszoligowym Górniku Łęczna czy Orlętach Radzyń Podlaski. Po Simonie Kolinie i Macieju Wojczuku to trzeci transfer ekipy Wernera Liczki w zimowym okienku transferowym. W środowe popołudnie do treningów wrócili piłkarze czwartoligowej Pilicy Białobrzegi. Zespół Artura Kupca będzie trenował na własnych obiektach, a w sparingach zmierzy się m.in. z Radomiakiem Radom. Na pierwszych zajęciach nie było nowych twarzy. Jedynym zawodnikiem, który opuścił klub, jest Włodzimierz Puton. Więcej o przygotowaniach białobrzeskiego teamu do rundy wiosennej powiemy w poniedziałkowym raporcie piłkarskim.
Masarnia Elmas zaprasza do sklepów firmowych na świąteczne promocje. Uwaga! W środę i czwartek dla klientów, którzy zrobią zakupy powyżej 50 zł, czekają smaczne niespodzianki. Masarnia Elmas. Wędliny znane od lat.
W piątek w Radomiu pochmurno, możliwe słabe opady śniegu, na termometrach 1 stopień poniżej zera. Sobota pochmurna i z delikatnym mrozem, ciśnienie będzie rosnąć. W niedzielę pogodnie, okresami wzrost zachmurzenia do umiarkowanego. Temperatura w najcieplejszym momencie dnia wyniesie -2 stopnie.